Jeśli takie zjawisko zaobserwujesz, to uświadom sobie, jak wysoka jest cena za utrzymywanie takiej relacji i czy na pewno jesteś gotów i czy warto taką cenę płacić. Często kończenie relacji bywa bardzo bolesne. W wielu wypadkach jednak lepszy jest bolesny koniec niż ból bez końca. Zwłaszcza w relacjach, które bardzo Ci szkodzą. Dlatego w dzisiejszym filmie porozmawiamy o tym, z jakiej znajomości i relacji powinieneś we własnym interesie jak najszybciej się uwolnić i po czym poznać, że jakaś relacja osiągnęła punkt, kiedy nie tylko nie wzbogaca Twojego życia, ale wręcz nieodwracalnie Ci szkodzi. Jako praktykujący adwokat wielokrotnie widziałam takie szkody, więc dla Twojego dobra obejrzyj ten film do końca i od natychmiast wprowadź konieczne zmiany. Na początek, jak to zwykle bywa, ważne zastrzeżenie. Decyzja o tym, czy jakąś relację zakończyć, powinna należeć tylko do Ciebie. Nie do mnie, nie do Twojej rodziny, do Twoich przyjaciół czy Twojego terapeuty. To Twoje życie i Ty będziesz żył z konsekwencjami Twoich decyzji. Pamiętaj o tym. Ale pamiętaj też, że będziesz żył również z konsekwencjami braku decyzji, a w wielu przypadkach te konsekwencje bywają nawet znacznie gorsze. Pierwszy jaskrawy sygnał, że powinieneś daną relację jak najszybciej zakończyć, to doświadczenie w ramach tej relacji jakiejkolwiek formy przemocy. To może być ta nawet najbardziej ewidentna przemoc, czyli przemoc fizyczna, ale to może być również przemoc psychiczna czy ekonomiczna. Nie musisz się zgadzać na żadną z tych form i nie tylko nie musisz, ale wręcz nie powinieneś jej akceptować. W przypadku większości problemów czy nieprawidłowości w relacjach dobrze jest się przyjrzeć i zobaczyć, czy dane zachowanie się powtarza, czy może było w jakiś sposób wyjątkowe i warto dać drugiej stronie kolejną szansę. Uważam, że przemoc jest tutaj jednak wyjątkiem i nawet jednorazowy przypadek takiej przemocy wobec ciebie powinien uruchomić wszystkie dzwonki ostrzegawcze i skierować cię na pas startowy do zakończenia takiej znajomości jak najszybciej, w trybie priorytetowym. Nie potrzebujesz takich ludzi w swoim życiu, bez względu na to, czy chodzi o współpracownika, brata, rodzica czy partnera. I nie daj sobie wmówić, że czasem trzeba przymknąć oko, że musisz wybaczać, czy że się to nigdy więcej nie powtórzy. Nie powtórzy się na 100% tylko wtedy, jeśli taką relację zakończysz. W naszej najnowszej książce Sukces w relacjach damsko-męskich przeczytasz nie tylko o tym, jak zbudować szczęśliwy związek, ale też właśnie o tym, jak rozpoznać, że jesteś w toksycznej relacji, czy w takiej relacji z narcyzem i jak, w jaki sposób najlepiej taki związek zakończyć. Koniecznie zajrzyj do 3 ostatnich rozdziałów w tej książce i zobacz, na co uważać, zanim będzie za późno. A jeśli już jesteś w takiej relacji, to wyposażymy Cię w konkretną wiedzę i narzędzia, jak się z niej uwolnić. Przeczytaj koniecznie. Premiera książki będzie już w listopadzie. Na dole pod filmem czeka na Ciebie link z zapisem na powiadomienie o premierze i kodzie zniżkowym na jej zakup. A teraz przechodzimy dalej do sygnałów. Drugi sygnał, że czas zakończyć relację, to relacja, w której standardem jest toksyczna komunikacja.
Jeśli za każdym razem albo często druga strona, komunikując z tobą, rozmawiając z tobą, krzyczy, podnosi głos czy używa wyzwisk pod twoim adresem, to też znak, że ta relacja nie jest dla ciebie dobra. Zresztą, jeśli się dobrze przyjrzysz, to bardzo często tak jest, że taki sposób komunikacji sprawia, że i ty przejmujesz negatywne wzorce. Zazwyczaj mówi się, jak wołasz do lasu, tak las odpowiada. I dość często się zdarza, że gdy ktoś komunikuje z tobą w niewłaściwy sposób, to i ty taki model, taki wzorzec komunikacji od razu też przejmujesz. Zobacz, jak reagujesz, czy nie dopasowujesz się automatycznie i czy sam też nie przejmujesz właśnie takich toksycznych zachowań. Gdy ktoś na ciebie krzyczy, czy i ty nie zaczynasz podnosić od razu głosu? Albo gdy ktoś ci używa wyzwisk czy wulgaryzmów, czy i ty takich samych elementów nie zaczynasz wplatać do rozmowy? Coś jest w powiedzeniu, że z jakim przestajesz, takim się stajesz. Jeśli więc takie elementy pojawiają się w twojej komunikacji z drugą osobą, to nie tylko nie powinieneś ich tolerować jako braku szacunku do ciebie, ale też z tego względu, by samemu nie przejmować negatywnych wzorców, bo będzie to dla ciebie bardzo szkodliwe, nie tylko w interakcji z tą konkretną osobą, ale też w relacjach z innymi ludźmi. To z kolei prowadzi nas do trzeciego sygnału. Jeśli w danej relacji widzisz, że sprawia ona, że stajesz się człowiekiem, jakim nie chciałbyś być, bo na przykład nerwowo reagujesz, stresujesz się, krzyczysz, zaczynasz okłamywać innych ludzi, robisz się wulgarny i nie można polegać na tobie i twoim słowie, to też jest znak, że koniecznie trzeba coś z tym zrobić. Jeśli ktoś ma na ciebie bardzo duży, negatywny wpływ, to jak najszybciej spróbuj się od tego wpływu odciąć i uwolnić. To może być na przykład wciąganie ciebie w nałogi, ale też może zwyczajnie chodzić o to, że przejmujesz inne zachowania i podejścia, które są dla ciebie długofalowo szkodliwe. Poobserwuj na przestrzeni czasu, jak zmieniasz się w wyniku relacji z drugą osobą. Zazwyczaj ta zmiana będzie najbardziej i najszybciej widoczna w relacji z najbliższymi osobami, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Tu najszybciej taki wpływ widać. Ten wpływ partnera, rodziny czy przyjaciół zauważysz z łatwością i jeśli będzie on negatywny, to wyciągnij z tego odpowiednie wnioski. Nawet jeśli będą one oznaczały konieczność zakończenia danej relacji. Pamiętaj, że życie masz tylko jedno i to od ciebie będzie zależało, jak ono będzie wyglądało i jakie relacje będziesz tworzyć. Czwarty sygnał, by zakończyć relację, to stosowanie wobec ciebie świadomie i permanentnie różnego rodzaju manipulacji. I jasne, na manipulacje osób bliskich jesteśmy wyjątkowo podatni i czasem bardzo trudno je dostrzec i wyłapać. To może być wpędzanie ciebie w poczucie winy, to może być gaslighting czy manipulowanie faktami. O najczęstszych rodzajach manipulacji nagrałam kiedyś cały film, więc zajrzyj do niego koniecznie i wypracuj w sobie taki radar, który będzie ci sygnalizował, kiedy ktoś będzie próbował wobec ciebie podejmować jakiegoś rodzaju manipulacje.
Manipulacja jest dowodem na to, że ktoś traktuje cię przedmiotowo. W relacjach, zwłaszcza tych wartościowych, chodzi raczej o podmiotowość osób tą relację tworzących, więc nie pozwalaj na przedmiotowe traktowanie ciebie. Trwanie w relacji, w której druga strona tobą manipuluje lub próbuje to robić dla własnych korzyści, jest prostą drogą do problemów, dlatego bardzo szybko reaguj na ten sygnał. Piąty znak, że czas zakończyć relację, to okazywanie ci przez drugą osobę różnego rodzaju przejawów braku szacunku. To w szczególności może być okazywanie tobie pogardy, może chodzić o pogardę względem ciebie, twoich potrzeb, to czym się zajmujesz lub ludzi, których uważasz za bliskich. Okazywanie pogardy jest jednym z największych grzechów nie tylko w związkach, ale w ogóle w różnego rodzaju relacjach międzyludzkich. I bez względu na to, jakim jesteś człowiekiem, czym się zajmujesz, jaki masz status majątkowy, nie pozwalaj nigdy na to, by druga strona, nieważne na jakim poziomie społecznym, zawodowym i w jakiej relacji do ciebie, okazywała tobie brak szacunku lub pogardę. Pogarda potrafi zepsuć każdą relację, czy to prywatną, czy zawodową. Niektórzy ludzie uważają, że na szacunek trzeba sobie zasłużyć. Ja myślę, że raczej trzeba sobie zasłużyć na brak szacunku. Ale często nawet brak szacunku nie uzasadnia pogardy. Jeśli nie masz sobie nic do zarzucenia, to nie pozwalaj na to, by ktoś okazywał ci pogardę. Bo takie przyzwalanie może sprawić, że z biegiem czasu sam do siebie stracisz szacunek. Naucz się, jak stawiać granice, jeśli nie wiesz, jak to zrobić dobrze, by z jednej strony twoje stawianie granic było skuteczne, a z drugiej by nie przekreślało relacji, jaką masz z innymi ludźmi, to już niebawem porozmawiamy właśnie o tym, jak stawiać granice w relacjach z innymi ludźmi, jak je egzekwować, jakie są najczęstsze błędy, które popełniamy właśnie przy stawianiu granic. Przy okazji zdradzę Ci też wtedy, jaki był i niestety czasem jeszcze bywa mój największy błąd, który popełniam w kontekście stawiania granic. Dlatego zasubskrybuj mój kanał, najlepiej z dzwonkiem powiadomień, żeby nie przegapić tego materiału, gdy tylko on się pojawi. A teraz wracamy do sygnałów, które powinny Cię skłonić do zakończenia relacji. Jeśli widzisz zachowania, które Ci nie odpowiadają, z którymi nie czujesz się dobrze, gdy coś Ci wewnętrznie zgrzyta, to zadaj sobie dwa pytania. Pierwsze pytanie to, czy powinieneś takie zachowanie tolerować? Zastanów się w kontekście zachowań, jakich doświadczasz, uczuć, które temu towarzyszą, czy na pewno powinieneś tolerować takie zachowania. Na przykład w relacji z partnerem, który stosuje wobec ciebie przemoc albo wyraża się pogardliwie. Jeśli macie wspólne dzieci, to nie powinnaś tolerować takich zachowań, nie tylko ze względu na siebie, ale też ze względu na dzieci, bo one mogą stać się również ofiarami takiej przemocy, a nawet jeśli nie, to fakt, że będą jej świadkami, może równie bardzo negatywnie wpłynąć na ich rozwój. Zastanów się więc, jaki to ma wpływ na ciebie i twoich bliskich.
Drugi aspekt odpowiedzi na pytanie, czy powinieneś albo powinnaś jakieś zachowanie tolerować, jest taki, jak tolerowanie tego zachowania czy tego typu zachowań wpłynie na tą konkretną relację w przyszłości. Zanim przejdziesz nad czymś do porządku dziennego, uświadom sobie, jaki to może mieć wpływ na tą konkretną relację i czy na pewno tego chcesz. Drugie pytanie, jakie warto sobie zadać, to czy musisz to zachowanie tolerować? Może musisz tolerować daną osobę, bo akurat jesteś w takiej sytuacji życiowej, że nie możesz tej relacji zakończyć. Może to twój szef, rodzic, partner i ta relacja z różnych względów akurat w tej chwili, w tym momencie nie może zostać zerwana. Pamiętaj tylko, że to nawet jeśli musisz tolerować daną osobę, to jeszcze nie oznacza, że musisz tolerować jej zachowanie. Jeśli nie pomaga rozmowa albo rozmowa robi się gorąca, to poćwicz metody opisane w książce Wojna na słowa. Link oczywiście też czeka na Ciebie na dole w opisie. Może być też tak, że na takiej osobie będziesz musiał poćwiczyć metody tresury. Różnymi narzędziami i sposobami komunikacji możesz bardzo wiele zmienić i jeśli nie chcesz lub nie możesz zerwać danej relacji definitywnie, to koniecznie poćwicz te metody, które mogą tą relację zmienić i wyeliminować sygnały, o których dzisiaj mówimy. Szósty sygnał, że czas zakończyć relację, też poniekąd wiąże się z brakiem szacunku. Ten sygnał to częste stosowanie kłamstw w relacji. O najczęstszych kłamstwach w związkach pewnie też niedługo znajdziesz na moim kanale osobny film, więc bądź uważny i czekaj na niego. Kłamstwa w relacji jako powód do zakończenia znajomości mogą mieć dwojaką postać. To jest z jednej strony sytuacja, w której to ty jesteś osobą okłamywaną, bo to świadczy o tym, że druga strona ani ci nie ufa, ani nie szanuje na tyle, by powiedzieć ci prawdę. Ale z drugiej strony to też sytuacje, w których to ty permanentnie okłamujesz drugą osobę, nie mówiąc jej prawdy, albo po to, żeby siebie chronić, albo żeby chronić drugą osobę, albo żeby coś uzyskać. Albo na przykład w przeświadczeniu, że prawda nie zostanie dobrze przyjęta czy zrozumiana przez drugą osobę. Zastanów się, czy naprawdę chcesz i potrzebujesz takiej nieszczerej relacji i co ona wnosi do twojego życia. Wnioski po takim przyjrzeniu się, no musisz już wyciągnąć sam, ale trzymam kciuki, że będą one właściwe. Siódmy sygnał to rozpowiadanie na twój temat informacji, których sobie nie życzysz. To mogą być też kłamstwa, ale też może to być prawda, czy na przykład plotki różnego rodzaju. Wtedy jak najszybciej odetnij taką osobę od źródła, czyli przestań dzielić się z nią jakimikolwiek informacjami o sobie i przestań też dawać jej sposobność do kontaktu z tobą, na podstawie którego to kontaktu takie plotki mogłaby formułować. Drugi aspekt tego rozpowiadania informacji, których sobie nie życzysz, to może być też na przykład rozpowiadanie twoich tajemnic albo tajemnic powierzonych tobie przez inne osoby. Jeśli takie zjawisko zaobserwujesz, to uświadom sobie, jak wysoka jest cena za utrzymywanie takiej relacji i czy na pewno jesteś gotów i czy warto taką cenę płacić. Wierz mi, w znakomitej większości przypadków nie warto.
Zazwyczaj raz w miesiącu wysyłam newsletter do moich widzów i czytelników, w którym dzielę się tym, co uważam za ważne i wartościowe. Link do zapisów na newsletter znajdziesz na dole. Ten newsletter jest nieco bardziej osobisty niż inne rzeczy, które publikuję, więc jeśli masz ochotę, to serdecznie Cię zapraszam do tego, żeby w ten sposób się ze mną komunikować. Obejrzyj jeszcze ten film i spotkaj się ze mną w kolejnym materiale. Powodzenia w działaniu i do zobaczenia następnym razem.